Witajcie! Dzisiaj będzie krótko, zwięźle i na temat. Chciałbym Wam bowiem przedstawić kolejną historię pewnej postaci. Historię niestety bardzo skróconą. Otóż, jak część z Was zapewne wie, jakiś czas temu opracowałem temat odznak Związku Towarzystw Powstańców i Wojaków Ziem Zachodnich Rzeczpospolitej Polskiej i podałem tam pewien spis osób wraz z numerami odznak przynależnych tym osobom. Otóż udało mi się ostatnio powiększyć ten zbiór o kolejne nazwiska, o kolejne numery i okazało się zupełnym przypadkiem, słuchajcie, taki miły akcent, że jeden z tych numerów znajdował się już w mojej kolekcji. I ten numer, czyli numer cztery tysiące dziewięćset dziewięć, zgodnie z teczką, która była przygotowana przez Związek Powstańców i Wojaków, przez Towarzystwo Powstańców i Wojaków imienia generała Józefa Hallera z poznańskich Jeżyc. Ten spis był wykonany, te wszystkie teczki spisane z numerami właśnie nadań, odznak, z odznakami, które były posiadane przez członków. Było to przygotowane dla Biura Badań Historii nad Powstaniem do referatu historycznego przy D O K. I słuchajcie, co wiemy z tej akurat tutaj takiej no, teczki osobowej, to za dużo powiedziane, z tego świstka papieru kancelaryjnego, na którym mamy parę rzeczy napisanych. Otóż mamy informację, że człowiek ten brał udział w Powstaniu Wielkopolskim. No, nic dziwnego, że ma odznakę Towarzystwa Powstańców i Wojaków pierwszej klasy, czyli Powstańcowi Broni, numer cztery tysiące dziewięćset dziewięć. Jak widzicie, jest to ta właśnie odznaka. Co dalej o nim wiemy? Mamy oczywiście jego imię i nazwisko. I postać ta ma imię i nazwisko następujące: Bosiacki Władysław. I tenże pan Bosiacki Władysław był w momencie, kiedy to spisywano, czyli w latach dwudziestych, pod koniec lat dwudziestych, starszym sierżantem zawodowym. Jak udało mi się znaleźć informację, służył w pięćdziesiątym siódmym Pułku Piechoty. Kim był z zawodu? To jest, słuchajcie, ciekawe, był mistrzem piekarskim. I teraz co o nim wiemy? Zamieszkały w Poznaniu na ulicy Poznańskiej dwadzieścia cztery. Potem po rozwiązaniu Towarzystwa Powstańców i Wojaków imienia Hallera wstąpił do Związku Powstańców Wielkopolskich tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do koła właśnie na Jeżycach. I co wiemy o jego służbie? W armii zaborczej służył najpierw w służbie zasadniczej od października dziewięćset piątego do września dziewięćset siódmego roku.
Następnie od drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego do jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zgłosił się na ochotnika do Straży Ludowej i był organizatorem piekarni przy, no właśnie, tutaj jest coś takiego jak O, prawdopodobnie Z G numer siedem, czyli Okręg Generalny Poznań, natomiast tego skrótu Wam na ten moment nie jestem w stanie rozszyfrować. Czyli co wiemy o tym naszym yy, starszym sierżancie? Otóż wiemy o nim jeszcze jedną rzecz i mam nadzieję, że uda się to za jakiś czas nieco lepiej opisać, jeżeli oczywiście mówimy o tym samym Władysławie Bosiackim, ale myślę, że jest na to dość duża szansa. Mianowicie składał on wniosek odrzucony niestety w trzydziestym ósmym roku na medal bądź Krzyż Niepodległości. Dlaczego mówię być może, słuchajcie? Ponieważ nie jestem w stanie stwierdzić, czy jest to ta właśnie osoba, bo mam tutaj podane tylko miejsce urodzenia tej osoby, podczas gdy zamieszkała już była w Poznaniu. Tylko że w momencie, kiedy miałaby to być ta osoba, byłoby to dość dziwne, bo służbę zasadniczą musiałaby odbyć w wieku lat dwunastu. Inna kwestia, że jest duże prawdopodobieństwo, że data umieszczona w dokumentach jest po prostu błędna, bo tak niejednokrotnie się zdarzało. Czyli przy takim założeniu być może uda się odtworzyć coś więcej o tym naszym starszym sierżancie, a być może niestety będzie to postać zapomniana w mrokach dziejów, która tylko się odnajdzie gdzieś przy okazji jakichś badań historycznych w historii, czy to pięćdziesiątego siódmego Pułku Piechoty, czy to właśnie w historii związanej z piekarnią przy Straży Ludowej, gdzieś przy Okręgu Generalnym. Tego nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Natomiast co jest, słuchajcie, dla mnie osobiście ciekawe, pamiętajmy, że to odznaczenie to powstańcowi broni Wdzięczna Wielkopolska było nadawane powstańcom, którzy walczyli z bronią w ręku. Co jest w tym interesującego? Oczywiście teoretycznie nic, tak? Bo wiemy doskonale, że w Poznaniu na początku całe powstanie to był, mimo że przemyślany i opanowany, to jednak w dużej mierze chaos, gdzie się tworzyły lotne oddziały. I tutaj co się mogło stać z naszym ochotnikiem ze Straży Ludowej? Był przeszkolony, jeżeli tylko organizował piekarnię jako mistrz piekarski, bardzo możliwe, że on w niej nie siedział. Jeżeli w niej siedział, to jestem bardzo ciekaw, jaki oddział niemiecki szturmował tę piekarnię, że musieli się aż bronić z bronią w ręku. Oczywiście mówię to całkowicie prześmiewczo, bo podejrzewam, że najzwyczajniej w świecie w jakimś kluczowym momencie załoga tej piekarni kierowana przez tego mistrza piekarskiego, bądź też ten mistrz piekarski po prostu się znalazł gdzieś w ogniu walki na terenie miasta i dlatego właśnie dostał to odznaczenie.
Pytanie, czy miał coś więcej, słuchajcie, ponieważ akurat w przypadku tych dokumentów, do których udało mi się ostatnimi czasy dotrzeć, czasami są też podawane inne rzeczy niż tylko krzyże Towarzystw Powstańców i Wojaków. Czasami są tu też podane odznaki wojsk wielkopolskich, krzyże walecznych yy, i tak dalej, i tak dalej. Nie jest tego dużo, co prawda, są to pojedyncze dane, ale przy niektórych nazwiskach są podawane. Inna kwestia, pytanie, czy na przykład medalem pamiątkowym za wojnę osiemnaście dwadzieścia jeden był ten człowiek odznaczony. Też tego nie wiemy. Tylko tutaj pamiętajcie, jeżeli on w już tysiąc dziewięćset piątym roku był powołany do służby, to możemy śmiało założyć, że po kolejnych niemal dziesięciu latach miał już około trzydziestu lat. Czy poszedł na wojnę polsko-bolszewicką? Zapewne tak. Chyba że był na przykład ranny, bo też pamiętajmy, że może być taka sytuacja, mógł też służyć gdzieś na tyłach albo zostać po prostu w Poznaniu, ze względu na to, że jako piekarz miał tu na pewno sporo roboty, a znając życie mógł być jednym z nielicznych mistrzów piekarskich przy w ogóle Okręgu Generalnym Poznań, a już przy konkretnym pułku to mógł być w ogóle jedynym. Więc tutaj mogli go <laughs> najzwyczajniej w świecie nie wypuszczać z Poznania, żeby na miejscu kompanie ba- zapasowe, bataliony zapasowe miały co jeść. Także tak, słuchajcie, wygląda sytuacja. No i na dzisiaj to tak naprawdę tyle, co chciałem Wam przekazać. Za tydzień usłyszymy się na podsumowaniu rynku aukcyjnego w maju, a jest o czym mówić, bo tutaj jednak mieliśmy aukcję desy. Dzisiaj zaczyna się aukcja, w zasadzie już się zaczęła, pewnie jak to oglądacie, to albo będzie jeszcze trwała, albo się kończyła aukcja Marciniaka, jeżeli chodzi o dzień falerystyczny. Było tych aukcji też troszkę, troszkę więcej w tak zwanym międzyczasie, także jest na pewno o czym, o czym poopowiadać i nad czym się poznęcać. A za dwa tygodnie mam nadzieję coś Wam niecoś opowiedzieć, na przykład o odznace piętnastego Pułku Ułanów Poznańskich. Także myślę, że coś ciekawego się będzie działo w tym najbliższym czasie. Także na dzisiaj dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. No i do usłyszenia.